Sama obecność, sama, że jest, że on był w domu, nie było dla niej wystarczającej. Tutaj nazwanie konkretnych działań, co to oznacza dla Ciebie bliskość? Sprawiają, że czujesz się, jakby to nie było to, o co Ci chodziło po tym rozstaniu czy w tym nowym związku. To pomoże Ci spojrzeć, że to nie cała Twoja relacja kuleje, tylko jakiś obszar, na przykład bliskości emocjonalnej albo na przykład rozwiązywania konfliktów. Witam Cię w kolejnym epizodzie. Dzisiaj kontynuuję temat z poprzedniego poniedziałku o tym, jak zrozumienie pochodzenia mojej partnerki czy mojego partnera, często z innej kultury, wpływa na jakość Twojego związku. I dziś wezmę pod lupę związki polsko-ukraińskie. W Polsce mieszka coraz więcej ludzi z Ukrainy, co prowadzi do tworzenia się nowych relacji, co prowadzi po tym, jak rozpoczęliśmy nową relację, oczywiście do jakichś kryzysów, do jakichś dysfunkcjonalnych zachowań. I w ostatnim czasie właśnie mając w sesji coachingowej parę polsko-ukraińskie albo osobę, która jest w relacji miłosnej od niedawna z osobą z Ukrainy, zauważyłam podobne schematy. I ten schemat, który się powtarzał, to ten, że ta jedna strona jest bardzo roszczeniowa, a ta druga strona nie potrafi stawiać granic, ciągle jest w poczuciu winy. Jeżeli zauważasz u siebie taką dynamikę i nie wiesz, jak wyjść z tych powtarzających się schematów, to koniecznie obejrzyj ten epizod. Dam Ci konkretne narzędzie, jak możesz wyjść z tego kryzysu zwycięsko. Zapraszam. W Polsce mamy coraz więcej ludzi z Ukrainy i coraz więcej zauważamy, że są związki polsko-ukraińskie. Nieraz zaczynają się one romansem, nieraz nie, ale po tym jak opadają te różowe okulary, jak zaczyna się prawdziwe życie, jak ludzie zaczynają ze sobą mieszkać, dzielić finanse, wychowanie dzieci często z poprzednich związków, no to zaczynają się kryzysy, to zaczynają się konflikty. I ja miałam w ostatnim czasie kilka sesji coachingowych z osobami właśnie, czy z parami polsko-ukraińskimi, albo z klientem czy klientką, która jest w relacji miłosnej od niedawna, powiedzmy 1,5, 2 lat, z osobą właśnie z Ukrainy i napotyka na trudności, konflikty, z którymi sama czy sami nie potrafili sobie poradzić. Zawsze jest dobrze sięgnąć po pomoc, jeżeli zauważasz, że powtarzają się u Ciebie ciągle te same schematy, ciągle kłócicie się o to samo. Najprawdopodobniej, jeżeli nie spojrzy na ten Wasz konflikt osoba z zewnątrz, to każdy będzie chciał pozostać przy swojej racji, dlatego nie marnuj czasu, zarezerwuj sesję coachingową u mnie, zobaczysz, jak nieraz podczas jednej czy dwóch sesji rozpoznacie, o co tak naprawdę w tym konflikcie chodzi. I pierwszą sprawą, na którą trzeba zwrócić uwagę, to to, żeby nie pozostać w tej iluzji, że Ponieważ Ukraina jest tak blisko nas, znam ich kulturę, to wiem, jak ta osoba, ten mój partner czy moja partnerka, jak została wychowana, jakie schematy oglądała przez 18 lat swojego życia, gdy mieszkała z rodzicami czy z rodzeństwem wspólnie. Nie wiesz tego najprawdopodobniej, więc pytaj się dokładnie, jak się kłócili rodzice, jak rozwiązywaliście konflikty, czy czułaś się zauważana, czego Ci najbardziej brakowało, o jakim związku marzyłaś. Pytania, każde niezadane pytanie jest potencjalnym kryzysem, bo Ty się tylko domyślasz, jak było. A konkretne zadanie pytania pozwala na to, że po pierwsze potrafisz zrozumieć lepiej partnera, po drugie już wchodzicie na ten poziom świadomości, gdzie rozpoznajecie, aha, tak było w moim domu rodzinnym, czy chcę to kontynuować z moim obecnym partnerem, czy z moją obecną partnerką. I faktycznie w tych sesjach coachingowych, które miałam z parami polsko-ukraińskimi, to powtarzał się tam często ten schemat, że jedna osoba była bardzo roszczeniowa, a ta druga nie potrafiła sobie poradzić z tym, żeby powiedzieć nie, ja tak nie chcę. Była takim klasycznym też people pleaser, czyli chcę wszystkim dogodzić, a najbardziej tej mojej nowej partnerce, bo boję się, że ją stracę. I tutaj właśnie zwrócenie uwagi na to, że okej, ta moja nowa partnerka, czy ten mój nowy partner spogląda na różne potrzeby i na domaganie się albo na oczekiwanie pewnych sytuacji w relacji z zupełnie innej perspektywy, której ja nie znam. Może się zapytam, skąd to się bierze. I tutaj ja z właśnie jedną parą polsko-ukraińską, która była u mnie 3 sesje coachingowe, dałam im takie narzędzie koło relacji miłosnej. Ja pracuję też z tym narzędziem w obszarze koło życia, ale tutaj także każda relacja miłosna składa się z różnych obszarów. Relacja miłosna nie jest po prostu tylko relacją, tylko ma różne obszary, takie jak na przykład, ok, jakie mamy cele wspólne, jeden obszar, jakie mamy postrzeganie na dawanie i odczuwanie miłości, jakie mamy spojrzenie na przejęcie odpowiedzialności w związku, jakie mamy spojrzenie na seks, na życie seksualne, na bliskość, jak często, jak intensywnie, jak sobie wyobrażamy życie seksualne, jakie mamy spojrzenie na komunikację, jakie mamy spojrzenie w związku na to, ile powinniśmy czuć lekkości, a ile powinniśmy czuć się w trybie wypełniania tylko obowiązków. I ja najpierw właśnie pracując z tą parą polsko-ukraińską uzmysłowiłam, czy pokazałam im w ogóle właśnie, jakie są obszary w relacji miłosnej i w pierwszej kolejności oni mieli właśnie na tym kole Kole relacji zaznaczyć, ok, w którym miejscu oni teraz są, jak odczuwają tą sytuację, która jest teraz, czyli spoglądając na przykład na dawanie i odczuwanie miłości, gdzie jestem, jak się czuję, ile miłości dostaję w moim wyobrażeniu. Czy jest to 80%, czy jest to 60%, czy jest to może 30%? Jak odczuwam to, że czuję się kochany czy kochana. I tutaj oczywiście pojawia się temat języków miłości. Polecam tutaj też dla wszystkich tych, którzy jeszcze tym tematem się nie zajęli, moje wideo 27 z playlist ABC Relacji Miłosnej, gdzie mówię właśnie o tym, że należy znać, jakim językiem miłości mówi mój partner czy moja partnerka, bo jak dla niego językiem miłości będzie na przykład dawanie prezentów, a dla Ciebie dawanie prezentów nie jest w ogóle, czy otrzymywanie prezentów nie jest w ogóle oznaką miłości, tylko jakimś wyrazem kapitalizmu albo pokazania tego, że mam pieniądze, no to się nie dogadacie, bo Ty za każdym razem dawając prezent swojej partnerce czy swojemu partnerowi, myślisz, że pokazujesz miłość, a ona czuje się, ale kupować to mnie nie musisz, ja takich prezentów nie potrzebuję. Także tutaj w pierwszej kolejności, ok, zajęliśmy się po kolei każdym obszarem, jaki jest w relacji miłosnej, tym, które są ważne dla tej pary. I ja tutaj dałam propozycję bodajże 14 czy 15, na przykład jeżeli chodzi o zaufanie, jeżeli chodzi o cele i marzenia, jeżeli chodzi o jak spędzamy wspólny czas. I para miała jako zadanie domowe przyjrzeć się, ok, które obszary są dla mnie ważne. I w każdym z tych obszarów oni wybrali 10, zaznaczyli, jak w tym momencie widzą to, na ile czują, że otrzymują miłość, na ile czują, że mają wolność samostanowienia, wolność tego, co chce robić, na ile czują na przykład dynamikę bliskości i dystansu. Bardzo ważny temat, o którym mówiłam właśnie w epizodzie czwartkowym. Koniecznie jeszcze zajrzyj do niego, bo ta dynamika często się pojawia. Czy czuję, że jestem przygniatana miłością i obecnością partnera czy partnerki, czy czuję, że mam za mało tego? Pokazanie, najpierw zaznaczenie, w którym momencie jestem. Ja tutaj często klientom mówię, zaznacz po prostu kolorem, narysuj, wyrysuj to koło kolorem i zaznacz też liczbą, że na przykład ok, jeżeli chodzi o bliskość, to czuję tylko 30% bliskości, a moim celem jest co najmniej 90%. I zaznaczając każdy z tych obszarów kolorem i też później procentowo, zaznaczamy najpierw, jaki jest stan obecny, jak się czuję teraz. Później sama ze sobą zastanawiam się, gdzie chcę być, jaki jest mój cel, ile bliskości potrzebuję, żebym była zadowolona, co to konkretnie oznacza bliskość emocjonalna. I na przykład tam Klientka mówiła, dla mnie bliskość emocjonalna jest, że my co najmniej 2 razy w tygodniu wychodzimy razem na randkę. To jest dla mnie bliskość wystarczająca i wtedy wiem, że mój partner ma czas dla mnie, że rozmawiamy ze sobą, że mamy ze sobą connection, ale to trzeba właśnie nazwać. A ten facet cały czas myślał, że skoro jest po południu w domu i już nie opiekuje się, na przykład nie jeździ codziennie do dzieci z pierwszego małżeństwa, że to jest wystarczające. Sama obecność, sama, że jest, że on był w domu, nie było dla niej wystarczające. I tutaj nazwanie konkretnych działań, co to oznacza dla Ciebie bliskość? Ile razy w tygodniu właśnie mamy randkę, albo ile razy w tygodniu mamy bliskość fizyczną. Nie musi to oznaczać koniecznie seksu, ale że siedzimy razem, przytulamy się, całujemy się, że jesteśmy ze sobą fizycznie blisko, że czujemy swój dotyk, czujemy swoją bliskość fizyczną. I tu każdy z tych obszarów, i to jest takie pierwszy rzut oka oczywiste, tylko że nikt albo niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę, że obszar relacji miłosnej ma wiele podobszarów i tutaj trzeba się właśnie przyjrzeć. Okej, jaki obszar jest mi ważny, jakim chcę się teraz zająć, bo to, że na przykład ktoś ma, że para ma jakąś wspólną wizję i ta wspólna wizja na dzień dzisiejszy jest bardzo odległa, może dla jednego oznaczać czerwoną flagę, czerwone światło, aha, to on chce zupełnie czegoś innego, a dla innego może oznaczać, wiesz co, to jeszcze zobaczymy, nie wiemy, to nie jest dla mnie problem, okej, ty chcesz mieszkać na Ukrainie, ja chcę mieszkać w Polsce, to się może zmienić, nie robię z tego dramatu, nie dyskutujemy o tym za każdym razem, bo jeszcze nie wiemy. Przypomina mi się też moja droga z moim mężem, gdzie wielokrotnie już zmieniałam wizję, czy ja naprawdę chcę wrócić do Polski na emeryturę, na starość, czy ja chcę zostać w Niemczech, czy ja chcę mieszkać pół roku tu, pół roku tam. I są osoby, które właśnie przy tej rozmowie zdawają sobie sprawę, okej, nie warto mi jest się teraz kłócić, bo tak właściwie nie wiem, kim będę za 10 lat i nie wiem, czy będę chciał pozostać w Polsce, czy może razem spędzimy naszą starość na Ukrainie. I przyjrzenie się temu, że relacja miłosna składa się z różnych obszarów, że jest na przykład temat lekkości, temat przygody. Jednej osobie, i tutaj było bardzo wyraźnie u tej pary, z którą właśnie pracowałam, że jemu była bardzo ważna przygoda, ale przygoda wspólna, czyli zróbmy coś szalonego, wyjdźmy z tego trybu tylko odpowiedzialności, wychowywania dzieci, zarabiania pieniędzy. A ona jeszcze była w takim trybie, no nie, ale ważne jest, żeby to wszystko było ustatkowane, żebyśmy mieli oszczędności, żebyśmy wiedzieli, żeby wszystko było ustrukturyzowane. I tutaj Konkretne dogadanie się, co to oznacza dla Ciebie wszystko ustrukturyzowane. Ile musimy mieć oszczędności, żeby zacząć w końcu żyć, żeby wydawać pieniądze także na przygodę. Konkretne kroki. Ile potrzebujesz jakichś konkretnych aktywności, aby poczuć, że nie tylko funkcjonujesz w życiu, ale że żyjesz, że macie wspólną przygodę, że macie lekkość. Bardzo częstym tematem jest też na przykład temat, jak sobie radzimy z konfliktami. I czy podoba mi się to, jak my w naszym związku sobie radzimy z konfliktami. I tutaj miałam mężczyznę, który przyszedł do mnie coaching. Jego partnerka Ukrainka nie chciała przyjść na tą sesję coachingową, ale wykonała to ćwiczenie, które dałam jemu. On to dostał w formie PDF-u, wideo też wyjaśniającego i ona też mogła to obejrzeć i mimo że nie była na sesji coachingowej, zyskała też na tym, przyjrzała się temu i też odpowiedziała sobie na to pytanie, okej, czy jestem zadowolona z tego, jak my sobie radzimy z konfliktami? I tu u niej wyraźnie wyszło, bo on mi później o tym opowiedział, że ona jest w tym obszarze najmniej zadowolona, bo ma wrażenie, że właśnie on zamiata wszystko pod dywan, że nie ma odwagi powiedzieć, o co mu chodzi, że milczy zamiast dyskutować, zamiast powiedzieć, gdzie jest konflikt. No ale on jako osoba, która czuła się przytłoczona tymi roszczeniami, tymi konfliktami, tymi ciągłymi kłótniami i jeszcze nauczony z domu, że konflikt że przynosi zawsze wielki dramat, to wolał się wycofać. I w tym momencie wyjaśnienie sobie, co oznacza dla Ciebie konflikt, gdzie są tematy, które Twoim zdaniem są nierozwiązane, jest bardzo dużą pomocą, aby w przyszłości wiedzieć, ok, mój partner wpada zawsze w te same sidła i wycofuje się, a ja za dużo wymagam, w cudzysłowie za dużo, on to tak odczuwa i gdzie mamy możliwość wyjścia z tego schematu, gdzie jest potencjał, aby po prostu móc rozmawiać o tym, gdzie nie jestem jeszcze, czy nie jestem jeszcze, czy nie jesteśmy jeszcze tam, gdzie byśmy chcieli być. I bardzo często osoby, które właśnie zamieszkały ze sobą, które zaczęły wspólny związek, gdzie zauważają, że okej, te różowe okulary już naprawdę opadają, bardzo boją się poruszania tych tematów, a to jest jak każdy normalny obszar życia, także relacja miłosna ma swoje wyzwania i ma kilka podobszarów. I tutaj przyjrzenie się temu, właśnie spojrzenie na to, jakie obszary relacji miłosnej mamy.
Gdzie jesteśmy w tym momencie, co byśmy chcieli zmienić, gdzie mi nie pasuje, gdzie jest dla mnie no-go, jest pierwszym krokiem do tego, aby spojrzeć, nad czym wolno nam popracować, co wolno nam poprawić, co wolno nam ulepszyć i w którym kierunku zmierzamy. Bo jeżeli będziecie stać cały czas w tym samym miejscu, no to nic się nie poprawi. To w pewnym momencie któraś osoba zrezygnuje albo ucieknie ze związku, albo właśnie podda się i będzie już tylko wegetacja, będzie tylko pozostanie w związku z lęku, ze strachu. A nie jesteś tutaj na tej planecie, aby tylko wegetować, aby tylko być w relacji, w której jesteś ze strachu przed następnym rozstaniem. Także zastanów się nad tym, spójrz też na to, jakie obszary są w Twojej relacji, które Ci nie odpowiadają, które sprawiają, że czujesz się, jakby to nie było to, o co Ci chodziło po tym rozstaniu czy w tym nowym związku. To pomoże Ci spojrzeć, że to nie cała Twoja relacja kuleje, tylko jakiś obszar, na przykład bliskości emocjonalnej, albo na przykład rozwiązywania konfliktów, albo na przykład obszar wspólnej wizji, czy wspólnych marzeń, albo brak tych wspólnych marzeń. I to pozwoli Ci także wyjść z tej karuzeli czarnych myśli, że ojej, to jednak się pomyliłem, że rozpocząłem nowy związek z kimś z innej kultury, bo widzę, że nic nie funkcjonuje. Najczęściej, tak jak to było u tej pary, z którą pracowałam, nie funkcjonowały dwa obszary. I to był ten fokus, na którym oni się właśnie skupili. Okej, w tym obszarze chcemy pracować, w tym obszarze widzimy, że ciągle się kłócimy i ten obszar chcemy polepszyć. Dziękuję Ci za uwagę, dziękuję Ci za przysłuchanie się wyzwaniom właśnie w relacjach polsko-ukraińskich i wyzwaniom związanym właśnie z tym, że nie zawsze musimy być z innej kultury, żeby zobaczyć, że mimo wszystko ta druga osoba, ten drugi partner w związku czy partnerka ma jednak inne spojrzenie na podobszary relacji miłosnej. Jeżeli podobał Ci się ten epizod, koniecznie naciśnij na kciuka w górę, subskrybuj mój kanał i poleć go innym, którzy potrzebują może takiego wsparcia. To pomaga mi bardzo w dotarciu do szerszej publiczności i tym samym mogę pomóc także osobom, które są teraz w różnych relacjach miłosnych, które są dla nich wyzwaniem. Ja jestem bardzo aktywna również na Instagramie, coachka_Honorata Rauss, gdzie daję moim obserwatorom, już społeczności, która się utworzyła codziennie, inspiracje wspierające dotyczące budowania zaufania w związku, lepszej komunikacji, wybaczenia, zarządzania swoimi myślami. Zapraszam Cię bardzo serdecznie na mój kanał na Instagramie, tam dostaniesz codziennie dawkę motywacji. Dziękuję Ci za uwagę i do następnego razu. Rise up and play. Twoja Honorata.